Dzień dobry, z tej strony SuperMafiaUrsus. Dzisiaj mamy 28 listopada. Zobaczcie, co tu nowy nabytek Mariusza, co tu Mariuszek sobie kupił. Jest ze mną Bodzio.
Hello.
No, Bodzio, zobacz.
Ja tu stoję i patrzę.
Jo. I nie dowierzasz.
I stoję i myślę i do głowy mnie przychodzą różne psie myśli. Taki był piątek z Pankracy.
Tak. No,
No to jest 328. Traktor, 60 rok. Tam na tabliczce możesz, będzie widać.
nie wiem, czy to będzie widać.
Zobacz.
60 rok. Pokazuję, ale czy widać będzie, to zobaczymy.
Dokumenty ma i korpus.
Tak, to najważniejsze chyba, nie?
Tak. No.
Pan przywiózł, bo Mariusz go...
Wcale nie oglądał go.
Tak, tylko ze zdjęć.
No jeszcze tam dosłane zdjęcia były i to, i to. No tam ktoś pisał pod orką, że maski kosztują i nie ma maski, kosztuje fortunę czy coś, ja nie wiem.
No maski kosztują więcej niż traktor.
No maska jest do niego, no to kosztowało kilkakrotnie mniej niż maski kosztują, nie?
Mhm.
Takie już zrobione, bo no tu jest praktycznie no, do rozebrania w mak, do powywalania co niektóre rzeczy. Skrzynia chodzi, bo to wczoraj chodziło, skrzynia jest cicha, tylko biegi wyskakują, no tam są sprężynki zatrzasków, tak najtaniej biorąc rzecz pod uwagę, nie? A może się okazać, nie?
Ale jeszcze zobaczysz, jak będzie wszystko.
Ale już dużo takich było, co wyskakiwały i ten. To już widać, jak się włącza, o, w ogóle tam nie zatrzaski nie słychać, o, wsteczny, to wszystko wchodzi płynnie, nie? Kulka tam nie opiera. Tu taki baldachim jest, no to też jest kaplica, nie? To do wymiany, ta góra. Góra też pospawana, to praktycznie jest do wywalenia, nie? To ten baldachim.
No to się zobaczy, co to będzie, nie?
To może bez kabiny będzie, nie wiem.
No.
Nie wiadomo, nie? Całe pospawane, wszystko jeszcze dziurawa ta opończa, jak to się mówi fachowo.
No tam jest trochę dziury, nie?
No. Ale to można kupić, nie?
No.
Tylko to praktycznie by musiał od nowa zrobić, bo to jest...
Może ktoś zrobi.
Może ktoś zrobi, nie wiem.
A jak nie, no to będzie, słuchaj, to...
To będzie bez kabiny.
A jak nie, to nowy ten się kupi tylko na to i...
No nie, ale tam zobacz, jak jest pospawane, potrzaskane, te druty poprzyspawywane byle jak.
Tu w tym ciemnym nie widać, wiesz?
No, ale jest tragedia tutaj, nie, z tym baldachimem.
No.
To tam Nie wiem, czy to na złom ktoś przyjmie, czy nie. Bo jest kaplica, nie? No to mówię, korpus jest, nie? I ten. Blacharka, nie? No maska, mówię, jest maska. Podnośnik, pompa mruczy, także pompa jest dobra, nie? Tylko, że wał, o. Wał, ramiona. To wszystko lata, nie? To. Ale to nie była fortuna żadna wydana, żeby ten, nie?
Mhm.
Najważniejsze, że jest korpus i kwity, nie?
Tak.
No, a reszta jest do zrobienia. A to, mówię, ten baldachim to najwyżej bez kabiny będzie. Bo to jedynie od nowa zrobić pod wymiar to i koniec, no bo inaczej innego wyjścia tu nie widzę, nie? Wczoraj nie było czasu, bo to było już późno i ciemno, żeby to widzieć wszystko, nie?
Mhm.
No, felgi do wymiany, bo tu raz, że jest już rozpór, nie? To już puszcza, tu jest samardzanie, bo rozepchnęło. Ale felgi oryginalne, nie te nowe, bo nowe nie są z dwóch części nitowane, nie?
Mhm.
To ma być pod oryginał. Obciążniki założy się, no opony jeszcze by szły, ale są potrzaskane, już bąble dostają, nie?
Opony? Nie, są sparciałe.
Przednie, te przednie nie wiem jeszcze, ten klocek jeszcze jest, ale to też widać, że pęka, nie?
Te...
No i felgi przednie, bo to są żukowskie, nie? Te felgi. Chłodnica nie wiadomo jak, bo w tragicznym stanie jest, nie? Alternator będzie już wstępnie, wiem, wymieniony. Znaczy się, będzie alternator włożony, ale ten będzie wywalony. To jest ruski, nie? Rozrusznik jest oryginalny, R5. Jeszcze nowy elektromagnes, ktoś tu tam załapał tak sobie, nie? Niedopasowany. To w Żukach były też takie rozruszniki. Także tunel ten musi być do chłodnicy. Chłodnica chyba też, bo to jest katastrofa. To tam sobie ktoś wyrżnął kawał, bo nie mógł w ciapku paska włożyć. No to już nie może być, bo nie będzie chłodzenia, nie? To musi być ta blacha nowa. No znaczy się stara, bo nowa nie będzie pasować na otwory, tak jest zrobione. Trzeba używkę szukać, nie? Sprężarka.
Daje tylko łożyska, nie? Jak ona tak pierdzi, to nie jest źle, będzie żyła, nie? Tu te przewody są, tylko nie wiadomo, w jakim stanie jest regulator ciśnienia i odolejacz. Odolejacz jeszcze jest całkiem stary, nie? Po tym motylku widać. A jeszcze starsze były bardziej do przodu i tu bardziej, takie inne wyprofilowanie było, nie? Tu ten przewód na bąka, nie? Takie coś tu z zewnątrz, o. To też musi być ta guma inna. No tak ten. Ten jest trochę poprzecierany, ale to można kupić, to nie jest problem, nie? I nie jest drogie, nie? Zbiornik jest cały, to nadzieja, paliwa, nie?
Tak? Myślisz, a jak jeszcze otworzysz, to nie wiadomo.
No jak otworzę, nie?
Jak rozkręcisz.
Jak z tych gum zwalę, bo to nie wiadomo, może jest czymś zamalowany albo zasmarowany.
No właśnie. Nieraz się myśli, że jest, a...
Ale to, mówi Mariusz, nie warto jechać taki kawał, patrzeć, bo to nie są pieniądze żadne, nie?
Mhm.
To, a jeszcze chłop przywieź, o te wszystkie tutaj końcówki drążków, sworznie zwrotnicy, wąsy, o, nie?
Mhm. Wszystko do przeglądnięcia.
Penał sprzęgła dobry, tam jakiś jaskółczo-gromadkowy jest, nie? Ale to będzie zrobione. To nie będzie śladu. No, zbiornik ma, nie? Powietrza. Przewody, mówię, są tam, tylko tego zaworu nie ma i do tyłu. No to tam nie są koszty, żeby pneumatykę zrobić, nie? W porównaniu do...
A siedzenie nie jest pęknięte?
Siedzenie jest do dupy, nie?
Jo?
Typowo. <laughs> No tu się zaspawa, to nie jest...
<laughs> Tu troszeczkę. Ale tam, tutaj wiesz, tu w tych tam chyba trzyma.
Tu jeszcze nie widziałem, żeby pękały. Resor jest dobry, nie? Tylko że tu jest słabo przykręcone, nie? Ale to się wykręci i się przykręci, to nie ma problemu.
Mhm, mhm.
Zawsze tu pękały, nie? W tych trzydziestkach. A tu nie widziałem jeszcze, nie? To na pewno ktoś widział, ale ja nie, nie?
O, zobacz. No, no.
Kierownica w miarę, nie?
Mhm.
Nie, jest tam trochę rysów, ale nie, nigdzie obtłuczona nie jest, nie? Sprężyna działa, o, tu do tego, do tej zaślepki, nie? Także tu
A zegary, co tam są?
zegary są, ten jest nowy, tamten jest stary.
Poczekaj, wejdę tu.
Tylko nie wiem, czy, bo nie kręcił, może linka jest walnięta, nie? Bo napęd linki raczej nie, bo tu są twarde napędy, nie?
Mhm.
Linki od licznika motogodzin. Nie? Normalnie w części i wtedy się okaże jeszcze więcej, nie?
No.
Bo Bo ten...
Ale Bodzio jeszcze nie ma 60 zrobione.
No i co teraz? Ale pług mam już zrobiony.
No. No tak.
<laughs> Niektórzy myśleli, że będzie zima moja z pługiem.
No.
No chyba, że źle odczytałem ten kontekst wypowiedzi, nie?
Mhm.
A tych komentarzy. Drążki reakcyjne, no przednia oś do regeneracji na sworzniu, ale to wszystko można gotowe, nie? Sworzeń tuleje, bo tu jest krótki sworzeń, nie? Luzy zniwelować tu, na reakcyjnych, nie? Ale sworznie zwrotnicy to już nowe będą. Jeszcze jak rozkręcę tu, to zobaczę, w jakim stanie są wielokliny na wąsie, nie? Końcówki drążków można kupić od 28, nie ma problemu. Nowe, nie? Bo już był ten...
A ta ośka właśnie jest dobra, ciekawe.
No nie wiem, no tu jest powybijane wszystko, nie?
Zobaczymy jak... Mhm.
Czekaj.
Bo to jest jak rozkręcisz, to będziesz wszystko wiedział, nie?
No. Mhm. Jak rozkręcę, to będę wiedział. No.
Tu jest też ta obudowa pod chłodnicę, to już jest też tu spawana, wiesz?
Gdzie? A tam.
Tutaj, tam, masakra tu jest.
To jest przyspawane, bo to luźne było.
No.
Nie widziałem tego nawet.
A to chłodnica, zobacz, tutaj.
No nie, to jest do wywalenia.
To jest do wywalenia.
Tu już kleił ktoś tam jest.
No, kleił.
No. Chłodnica jest do wywalenia.
No.
Nie ma co w ogóle jeździć z nią.
Nie, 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 nie.
Bo to jest tam kawałek 50 kilometrów, ale jak oni ją tu przeczyszczą, to ona może być jest cała, nie?
No.
Już z jedną tak było, bo jechali, nie?
Tak.
Też taki był z krzaków, nie?
Mhm.
Za parę groszy, za 500.
No.
To jechali i tak musieli ten, no, inną, nie?
No nową.
Tylko nową to trzeba uważać, bo te takie tam tańsze, to one nie mają chłodzenia wtedy, nie?
Mhm.
Za mała pojemność rdzenia jest, nie? To leciutkie jak piórko i jak już to lepiej dołożyć 200 zł i nie używki, bo to by trzeba było patrzeć, a tu w pobliżu nie ma, nie?
Mhm.
Ale jak się kupi na przykład, jak my w tym czwórce turbo kupiliśmy Aktech czy Atech, czy coś, taka firma, czy to dystrybutor jest, nie wiem, czy to producent części, to się rozleciało po roku. Zawieźliśmy do regeneracji, no po półtorej roku się blaszki poszły. Do regeneracji i zawieźliśmy i ten. Ojej, ja mówię, mogliście mnie tą starą przywieźć, ale stara była zgnita całkiem, nie, bo to od nowego było. I Michał jechał po drugą, inną. Ja mówię, tako samo żeś przywiózł. No to pojechaliśmy w dwóch do sklepu. No są jeszcze tureckie, ale one są dużo droższe, nie? No i tą turecką zamówiliśmy do tej 10 setki i I teraz, no to idziemy, bo ona jest na drugim tym magazynie. Więc sprzedawca podnosi ten karton. Oku! Nie?
Mhm.
No to dwa razy cięższa od tej.
No to widzisz.
A cena 90 zł chyba droższa.
No.
I ta chodzi i jest chłodzenie takie, że szok, nie? A tamta była po prostu okrojona w rdzeniu, nie? Tak samo są te chłodnice, do 60, do ciapków. Po prostu mają mniejszą pojemność tu, nie? W środku.
Mhm. O, ktoś jedzie chyba.
Mniejszą pojemność mają w środku i
To na razie poczekaj, urwiemy, bo ktoś przyjechał.
to zaraz odjedzie. No wiadomo, teraz po cięciu, bo był samochód, nie chcieliśmy mówić, bo głośno by było.
Psy szczekają wtedy.
I ten, no i no się rozkręci, się zobaczy dalej, co będzie, nie?
Tak.
No, trochę mży u nas teraz, nie? Michał jechał orać, on już nie może spać teraz, jak mu się tym fajnie orze, nie? No i nie ma już traktora. I ten... No i się zobaczy, się rozkręci, bo te podesty to jest też wszystko tutaj katastrofa, nie? Do wywalenia jeden, drugi. Tu już ktoś kombinował, to jest obgięte, obcudowane i... Ale to od 30 pasują, nie? Także nie ma problemu z tym.
Mhm.
No bo to wiadomo, toś to ma 60 rok. Gdzie to chodziło?
No.
To mogło w PGR-ach chodzić albo w kółkach, w tych międzykółkowa baza maszynowa. To się nazywało, nie?
Tu wszędzie mogło chodzić.
No, w pomach, bo pomy były zamiast SKR-ów kiedyś, tych kółek rolniczych, nie? W PGR-ach. To się wszystko okaże, nie?
Tu jeszcze może właśnie z tej strony, no. A co tam? Tam patrzysz sobie?
No patrzę, no z tej strony pompa oryginał C 328, nie?
No.
Tu
Ale filtr już mówiłeś? Filtr
filtr jest 30, nie? Bo te z tego rocznika miały ten mały grzyb, nie?
do wymiany też będzie, nie?
No to jest tutaj pospawane, posrane, tu o jakieś coś, nie? Tu chyba papierosy odpalał, ale nie, to ssa, nie kopć. No i tu jest ten odpowietrznik będzie zrobiony, żeby tu nie walił, nie? Ale silnik też do roboty raczej, bo pompa do regeneracji, nie? Znowu szkopuł będzie, gdzie to zawieźć, nie?
No.
Te podesty, bo to krzywo, ośka już przegięta cała, nie? Cięgła. Ale mówię, to jest tylko korpus, żeby ktoś nie pisał czasami, że źle, bo to nie jest kwota żadna, nie? Że Jakby było no więcej, to by było jechane, oglądane, nie? A tak to ten. No to ta felga jest w dobrym stanie, ale tu jest znowu przygnojone, o. Luz na śrubach zamiast nowe śruby, tak jak to... O, tu jest jeszcze. To nie, to spawarka i heja, nie? Ale to już musiało być dawno zrobione, bo to jest farba na tym leży, nie? No. Takie coś. A jak to się spawa, to się wszystko skrzywi. To już pewnie nie będzie do użytku to. Bo to na pewno faluje, nie? I wtedy zwolnice dostają łożyska. To powinno być, jak już nie idzie, kiedyś nie szło, nie było przecinarek tych boszów tak zwanych, to się brało przecinak i się odcinało i nowe śruby się wkładało.
Mhm.
Ale nie było w ogóle dopuszczone, żeby się poluzowało, nie? Ale nieraz jak coś tam, nie?
No.
Nie szło dokręcić jednej albo ileś. Ale to jest widać od razu, bo tu się zrobi, no teraz nie widać, nie? Ale jak się poluzuje, czy wam na przednim kole na przykład, to jak się pracuje traktorem, to jest w środku, tu w koło taki nalot się pojawi, nie? Bo jest mokro, wilgoć i rdza.
Mhm.
Po prostu obcieka albo kurzy się, nie? I to widać, ja nie wiem co to... O, tu jest inny wał koła już niż tamten. No ale pasujący, to jest nowszy typ tu, nie? I no błotniki inne, nie? Z przodu się dołoży, bo one oryginalnie nie miały błotników, no bo to już jest, o, no gdzie to tam?
Tu inne będą, tak? No.
Żeby jeszcze ta góra była, to by blachę wspawiał.
Ruda już tutaj rządzi.
No i kit, nie?
Mhm.
I ten, i żeby była góra dobra, to tu by blachy dorobił i by te wypierniczył, nie? Stare. Ale tu i tak jest ten 28, a ten już 30 błotnik, nie?
No bo już tu.
Bo widać, o, te były tak fachowo robione kiedyś tu jeszcze tak.
Aha, widać, no.
No, nie, no bo tu jest krótkie to, nie?
Tutaj niżej jest, nie?
No. A jeszcze starsze 25 miały tu takie jeszcze takie jarzma jakby, nie? Jak coś do plandeki w ciężarówce.
O. To jeszcze raz pokażę ten.
Nie wiem nawet do czego to było. No.
A ten.
Mhm. No tu jest ten wlew oleju i miarka, nie?
Mhm.
Tylko nie wiem, czy już nie mają przerobione tam z skrzyni, czy nie ciągnie, nie? Ale to bym nawet zobaczył, jak mi to odkręcił, nie? A nie chcę mnie się teraz odkręcać i tak go będę odkręcał, nie?
No, teraz nie.
Łańcuchy, o. No tamten, nie, to są od 60, o.
Zwolnice też są poprzerabiane na większe śruby. Już. No i wszędzie cieknie, nie? No to trzeba rozebrać łożyska, bo było słychać, że łożyska w zwolnicach, nie? Skrzynia cicho. Ale tu było słychać, jak jeździłem wczoraj. No Michał jeździł trochę. Też się od orania oderwał i mówię, weź mu daj, zobaczymy, jak tam ciśnienie oleju jest, nie? No tu też haczyki można kupić, to ktoś takie coś, nie? Dobrze, że jeszcze nie jest wyrwane z tego, nie? No to jest zmora polskich niektórych tych, nie? O, gwoździa, sznurka, druta, nie? Tu gwoździa, tam znowu zamiast do pary gwoździa, to...
A to chyba i tak tutaj obciera nawet o to, nie?
No bo błotnik jest przekrzywiony, nie? Cały.
Mhm.
Gdzieś ktoś zahaczył, tu zobacz po kole. Nie.
No, poszedł, no, no.
Poszedł tu cały błotnik. Albo był kupiony, była taka seria. Zakładałem gdzieś. Na początku, to może inny producent już był na początku tej transformacji tak zwanej, nie? To musiałem przykręcić, bo była źle podstawa przyspawana i musiałem dać błotnik do pochwy na podkładki, żeby go wyrównać, bo stał tak, nie? Żeby tu było równo, to musiałem od zewnętrznej te i jeszcze go otwory powiększyć, bo tak samo stał jak ten. To nie powiedziane, że zahaczone. O, teraz mi się przypomniało.
Po prostu już mógł tak być wykrzywiony.
Nie, no tak, takie partactwo było z początku, nie?
No, no. Wykrzywiony taki.
Nie, źle pospawany po prostu, nie?
Mhm, mhm. Od początku.
No zaczep, nie? Trzeba inny. Bo tego już się nie da zregenerować. I co jeszcze? No to co? Materiał do odnowienia jest dobry.
No, tak.
Nie? Najważniejsze, że jest korpus. Korpus podnośnika nie wybity jeszcze, tylko tuleje na wale są wybite. No wiadomo, wał tuleje, a słyszałeś jak mruczy, aż gwizda jak mu podniesiesz całkiem, nie?
Tak.
No te korbki, wieszaki. Nie wiem czy ta.
To trochę pieniędzy tutaj pójdzie znowuż.
Nie, no to takie to tam 8 dych, tylko nie dostaniesz oryginalnego, nie?
Ale ogólnie się nazbiera.
No to pójdzie, pójdzie, oho. To się nazbiera. Same opony.
Tu 8 dych, tam 8 dych i wiesz, no.
Felgi. Nieraz są te, no jak się nazywa. Okazyjnie, ale to zniknie zanim to zadzwonisz, nie?
No.
Ja nie mam czasu szukać, Mariusz nieraz w robocie znajdzie, potem zapomni, bo ma robotę, nie? Taki był 28.
No dużo droższy od tego, nie? O wiele, kilka razy. Grubych kilka razy. Za 8 był, nie? Ale no zniknął.
No.
Bo on o tym zapomniał, a na drugi, tak samo 40 zapomniał na drugi dzień. Ja mówię, no super, kompletna, nie? Ze zdjęć już.
Mhm.
No, to była sobota, a w niedzielę dzwonimy, nie, już nie ma. I też chyba za 6 ileś ona była, z kwitami.
No.
Wiesz, w oryginale nawet logo na masce niepotłuczonej miało. I puszkę, nie? Ten orzech.
Tak.
I tak samo tamten, nie? Za 8. No praktycznie opony dobre, no i tak cały do rozebrania, ale w lepszym wizualnie stanie jak ten był, nie?
Mhm.
Ten czerwony taki, widziałeś go chyba.
Mhm. Tak.
No. Ale no ten za te tam symboliczne, no to mówię, korpus, dokumenty, nie?
Tak.
No. A tam też by trzeba było pewnie włożyć, nie? W tym za 8.
W każdy trzeba włożyć.
No. To Mariusza był ciapek na chodzie, no fakt, że opony wszystkie i on mówi, jak już robić, to remont silnika i wszystko.
W każdy trzeba włożyć.
I się też 11 nazbierało, nie?
Tak.
A przecież kabina z krzakorów była dorabiane co chwila coś. Nasza była 3P na chodzie, 10 chyba przeszło, czy też podobna kwota, może 11 nawet, nie?
Mhm.
60 Mariusza, to niektórzy piszą, mogłeś robić, nie?
Tak.
No, ale on nie lubi też tak, musi być już jak jest zrobione, nie?
Musi być wszystko przejrzane, ja on to mówi, przejrzane i...
No, no. I coś złe to wywalone i nowe wsadzone, nie?
Tak.
No to by było dość chyba, nie? No nawet tu takie wynalazki, o, żeby to, no.
No, z tej prezentacji.
No dlatego podejrzewam, że on taki tani był, no bo co? Kto by to kupił, nie? Tu przecięte, tu musi kopcić, nie?
Mhm.
Myślałem, że jeszcze starego typu jest ta. Bo pierw one, ale to taki nowy nie jest. Nie? Nie jest nowszy, bo pierw były gładkie, nie? Bez tych wykorbień, całkiem te ryba to się mówi na ten, nie?
Mhm. Aha.
Były gładkie całkiem, potem takie wypuklenia, nie?
A to już jest te wypuklenia ma, nie?
No, ale tu okrągły będzie, nie? Końcówka wydechu też jest spawana, to nie będzie szczelne, to musi być wywalone, nie? Teraz trzeba pryskać, żeby to odkręcić. Bo tak samo tu gdzieś sieknąć, bo to idzie ciężko, nie? Mogą się urwać te.
Mhm.
Ale zanim będzie 60, będzie tam co jakiś czas odrdzewiaczem walone, nie? Sprężarki, mnie się wydaje, te najlepsze są. W nowszych ciapkach były to całe obrzygane, bo tam jest taki odpowietrznik z tyłu, nie? W tamtych też. Ale to ja przerabiałem na rurkę i na dół, nie?
Mhm.
Komuś tu przerabiałem, ja już nie pamiętam, Andrzejowi? I ten, i na dół, nie?
A te są lepsze dużo, nie? Tu nie ma tragedii łożyska i może pierścienia na tłoku, ewentualnie tłoka, ale jak ona tak szumnie, ona musiała mało chodzić.
Ale jak to pierdzi śmiesznie.
No, nie, no to te zawory, nie? Ale obydwa grają, o. Teraz drugi. Także głowica jest w stanie, sprężarki w stanie idealnym, nie? Słuchowo. Na to trzeba zwracać uwagę, nie? Ale chrapie stary, nie?
<laughs> No.
Chrapie, chrapie. Mówię, ten tunel razem z chłodnicą, nie? To już trzeba. Jeszcze wczoraj, mówię, było ciemno, nie widziałem tego, nie?
Tak.
No. Tunel razem z chłodnicą i co? No to na razie tyle, no bo co tu będziemy się znęcać, nie?
<laughs> Jo.
<laughs> To musi być potem, jak będzie remont, no na razie jest tamta 60 będzie robiona.
No.
60. Kot przyszedł, zobacz, no zaczyna padać.
O, zaczyna padać bardziej.
I wtedy ten, nie?
Tak więc żegnamy się z wami.
Na razie, nie?
Do następnego filmiku. Trzymajcie się.
No, także nie jest źle.
Pa, pa. Pa.
Dobrze obejrzyjcie film, także nie jest źle.
No.
Nie na początku, tylko cały, nie?
Na razie.
Bye, bye.